Miał tylko trzy lata i twierdził, że jest zmarłym bratem swojej własnej matki. Wyobrażasz sobie usłyszeć coś takiego z ust swojego dziecka? Dziecko, które ledwo nauczyło się mówić i już nosiło w sobie prawdę, która podważała wszystko, w co wierzyła jego matka. Erik wskazywał na swoją matkę i z przerażającym przekonaniem mówił: jesteś moją córką, ja jestem twoim ojcem, a właściwie twoim bratem. To nie była zabawa, ani zdanie wymyślone z bajki lub rozmowy dorosłych. Było wypowiadane z pewnością, z odległym spojrzeniem, jakby naprawdę coś pamiętał, czego nikt nie powinien pamiętać. I to nie był koniec. Mówił, że nazywa się Sydney, że pracował w Hollywood i napisał klasyczny film Przeminęło z wiatrem. Co gorsza, krzyczał w nocy, że został zmiażdżony. Szczegóły, które dopiero później, po wielu badaniach, miały wstrząsnąć całą rodziną. A jeśli myślisz, że to wszystko było dziecięcą wyobraźnią, poczekaj, aż dowiesz się, co się stało, gdy ten zaledwie czteroletni chłopiec poszedł prosto na grób mężczyzny, który zmarł dziesiątki lat temu, nigdy wcześniej nie będąc w tym miejscu. A ty? Wierzysz, że dziecko może nosić wspomnienia z poprzedniego życia? Czy to wszystko to tylko niewytłumaczalny zbieg okoliczności? Podziel się swoją opinią w komentarzach. Zobaczmy, jak daleko sięga twoja wiara lub wątpliwości. Dziwne zachowania od kołyski. Od najmłodszych lat Erik wykazywał zachowania, które wprowadzały wszystkich wokół w zakłopotanie i przerażenie. Jeszcze w kołysce zaczął nazywać swoją matkę moją córką. To nie był błąd w wymowie. Było to powiedziane poważnie, jak ktoś, kto poprawia coś, co uważa za błędne. Jennifer, matka, próbowała się z tego śmiać, ale w głębi duszy rosło w niej nieprzyjemne uczucie. A potem nadeszło drugie objawienie. Erik twierdził, że jego urodziny są dwudziestego szóstego czerwca. Problem. W akcie urodzenia widniał dwudziestego pierwszego czerwca. Z pozoru niewielka różnica, która później nabrała ogromnego znaczenia. Pewnej nocy wspomniał o miejscu, którego nikt nie znał. Mieszkałem w niebieskim zamku na niebie, zanim tu przyszedłem. To zdanie wypowiedziane przez zaledwie trzyletnie dziecko pozostawiłoby każdego dorosłego bez odpowiedzi, ale najgorsze były koszmary. Erik budził się krzycząc noc po nocy. Mówił, że został zmiażdżony, że coś ogromnego na niego spadło. Płakał z taką grozą, że wydawało się, iż przeżywa prawdziwą tragedię, z bólem, strachem i rozpaczą. Z każdym kolejnym epizodem w głowie matki rozbrzmiewało pytanie, Jak ktoś tak mały mógł nosić tak złożone i tak bolesne wspomnienia? A to była tylko wierzchołek góry lodowej tajemnicy. To, co miało nadejść, podważyłoby nawet najbardziej sceptycznych. Zdanie, które wszystko zmieniło, miała to być po prostu kolejna rodzinna kolacja. W tle włączony telewizor, podawane jedzenie, proste rozmowy wypełniające pomieszczenie. Ale tego dnia, w wieku czterech lat, Erik wypowiedział zdanie, które wszystko uciszyło. Z spokojem kogoś, kto po prostu opowiada o swoim dniu, spojrzał na rodziców i powiedział: pracuję w Hollywood. Napisałem, przeminęło z wiatrem. Widelec matki zatrzymał się w powietrzu. Ojciec wymienił z nią spojrzenie, nie wiedząc, czy to żart, czy ostrzeżenie. Ale Erik się nie śmiał. Mówił poważnie, z przekonaniem. Jak ktoś, kto dokładnie wie, o czym mówi. Początkowo próbowali to zignorować, ale zdanie wciąż rozbrzmiewało w głowie. Skąd czteroletnie dziecko mogło w ogóle wiedzieć, że Przeminęło z wiatrem to film? A tym bardziej, że został napisany i to przez konkretną osobę? Matka, ogarnięta mieszanką strachu i fascynacji, nie mogła tej nocy spać. Następnego dnia zaczęła szukać, a to, co odkryła, było dopiero początkiem niepokojącego objawienia. Zbieg okoliczności? Wyobraźnia? A może pamięć, która przeszła przez czas? Odpowiedź wydawała się coraz bardziej niemożliwa, a jednocześnie nieunikniona. Szokujące odkrycie Jennifer ledwo wierzyła w to, co czytała na ekranie komputera. Wpisała w wyszukiwarkę słowa, które jej własny syn wypowiedział podczas kolacji. Napisałem, przeminęło z wiatrem. Pracowałem w Hollywood. Wtedy pojawiło się imię i krew w jej żyłach zamarła. Sydney Howard. Był on rzeczywiście oryginalnym scenarzystą klasycznego filmu Przeminęło z wiatrem. A co najstraszniejsze? Szczegóły życia tego mężczyzny idealnie pasowały do tego, co mówił Eric. Sydney w młodości miał pseudonim Co, dokładnie tak jak Eric mówił, że się nazywa, gdy pytano go o pełne imię. Jego córka? Jennifer. To samo imię, co matka Erika. Ale to, co obaliło wszelki sceptycyzm, to przyczyna śmierci. Sydney Howard zginął w tragicznym wypadku. Został zmiażdżony przez traktor na swojej farmie. Ten sam rodzaj śmierci, który Eric przeżywał w męczących koszmarach, krzycząc, że jest miażdżony. I było więcej. Urodziny Sydneya?
dwudziestego szóstego czerwca. Ta sama data, którą Eric zawsze podawał jako dzień, w którym przyszedł na świat, mimo że oficjalnie został zarejestrowany pięć dni wcześniej. Ta sekwencja zbiegów okoliczności wstrząsnęła matką. To było jak układanie puzli, które jej własny syn przynosił między wierszami mowy, w snach, w luźnych zdaniach. Wątpliwości zamieniały się w niepokój. Jak tak małe dziecko mogło mieć dostęp do tak konkretnych, tak starych i tak dokładnych informacji? To, co zaczęło się jako zwykła ciekawość, teraz przekształciło się w coś znacznie większego. Osobiste śledztwo w poszukiwaniu czegoś, co być może podważało nawet logikę życia i śmierci. Niewytłumaczalny dowód. W tym momencie sprawa przekroczyła wszelkie racjonalne wyjaśnienia. Jennifer wiedziała, że nie da się już tego ignorować. Postanowiła pójść dalej i znalazła coś, co uczyniłoby wszystko jeszcze bardziej przerażającym. Córki Sydneya Howarda wciąż żyły. Z szacunkiem i ostrożnością skontaktowała się z nimi. Wyjaśniła, co działo się z Erisem i ku jej zaskoczeniu kobiety nie śmiały się. Zgodziły się spotkać z chłopcem. Spotkanie zostało zaplanowane na starej farmie, gdzie Sydney spędził swoje ostatnie dni. Miejsce odizolowane, bez tabliczek, bez drogowskazów, żadnych informacji, które można by było przekazać czteroletniemu dziecku. Gdy tylko przyjechali, Eric wysiadł z samochodu z dziwnym spojrzeniem. Nie wyglądał na przestraszonego ani ciekawego. Wydawał się wszystko rozpoznawać. Nie mówiąc ani słowa, zaczął iść. Przeszedł ścieżką, ominął stary płot i szedł w ciszy, aż zatrzymał się przed nagrobkiem. Tam było napisane imię Sydney Howard. To był jego grób. Chłopiec stał w milczeniu, wpatrywał się w niego przez kilka sekund. Potem usiadł na trawie, jakby wracał do domu. Jennifer zalała się łzami. Córki Sydneya, osłupiałe, spojrzały na siebie nawzajem, a jedna z nich wyznała, nawet ja nie pamiętałam dokładnie, gdzie jest pochowany, ale on wiedział. Jak to wyjaśnić? Dziecko bez dostępu do informacji, bez przewodnika, nie umiejące czytać, a jednak znalazło grób mężczyzny zmarłego dziesiątki lat temu. W tej chwili wszystkie sceptyczne argumenty legły w gruzach. Pozostało pytanie, kim właściwie był Eric, zanim urodził się jako Eric, moment, który zatrzymał czas. Oscar. Niedługo po wizycie na farmie rodzina postanowiła zrobić kolejny krok, zabrać Erika do Hollywood, nie jako turystę, ale jako kogoś, kto szuka odpowiedzi. To tam pracował Sydney Howard, to tam tworzył historię. W studiu, gdzie dziś przechowywane są historyczne nagrody przemysłu filmowego, Eric został zaproszony do zwiedzenia specjalnej kolekcji. Wśród wielu statuetek była jedna, która się wyróżniała. Oscar za najlepszy scenariusz oryginalny. Przyznany Sydneyowi Howardowi za Przeminęło z wiatrem. Kiedy statuetka została włożona w ręce Erika, czas wydawał się zatrzymać. Jego wyraz twarzy natychmiast się zmienił. Nie uśmiechnął się, nie żartował, nie pozował. Po prostu trzymał nagrodę obiema rękami i wpatrywał się w nią, jakby ponownie spotykał coś, co do niego należało. W sali zapadła cisza. Nikt nie odważył się przerwać tego momentu. To było tak, jakby wszyscy tam wiedzieli, nawet jeśli się nie przyznawali, że są świadkami czegoś niezwykłego. To nie było podekscytowane dziecko. To był ktoś, kto rozpoznawał to jako część siebie. Oczy Erika wydawały się nosić odległą, głęboką pamięć i przez kilka chwil nawet najbardziej sceptyczni obecni zapomnieli o wątpliwościach. Ta scena pozostała w pamięci wszystkich. Jak wyjaśnić ten gest, to ciche połączenie? Jak zaprzeczyć temu, co widziały oczy, gdy serce było już pewne? Jennifer, obserwując to wszystko z daleka, wyszeptała do siebie: to był on. Zawsze był on. Zakończenie, którego nikt się nie spodziewał. Z czasem zaczęło dziać się coś dziwnego. Zdania o Hollywood ustały, koszmary minęły, wspomnienia o niebieskim zamku na niebie zniknęły. I ten chłopiec, który zaintrygował całą rodzinę i wprawił świat w osłupienie, zaczął żyć jak każde inne dziecko. W wieku siedmiu lat Erik wydawał się pożegnać, nieświadomie, ze wszystkim, co łączyło go z przeszłością. Wspomnienia z rzekomego poprzedniego życia po prostu zniknęły, jakby spełniły swój cel i nie były już potrzebne. Historia zakończyła się bez wielkich ostatecznych objawień, bez ostatecznych odpowiedzi, ale z pytaniami, które do dziś rozbrzmiewają jak zagadka, której nie da się zignorować. Kim był Erik, zanim był Ericem? Jak wyjaśnić dokładną wiedzę o życiu, którego nigdy nie przeżył? Zbieg okoliczności? Wyobraźnia? Reinkarnacja? Być może niektórych rzeczy nie da się wyjaśnić, ale trzeba je poczuć. A gdyby twoje dziecko powiedziało coś podobnego, uwierzyłbyś? Czy nazwałbyś to fantazją? Zostaw w komentarzach, co myślisz o tej sprawie. Twoja opinia może być dokładnie tym, czego ktoś potrzebuje, aby otworzyć oczy lub zakwestionować wszystko. Bo czasami odpowiedzi, których szukamy, znajdują się w ustach, których najmniej się spodziewamy. W ustach dzieci, które wciąż pamiętają, skąd pochodzą. A ty pamiętasz coś, czego nigdy nie przeżyłeś?